Cześć, kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem, którego temat zaproponowała pani Effi. E, tematem czytania jest, czy on jeszcze o mnie myśli. Przede wszystkim tutaj dla pani Effi chciałabym wyciągnąć kartę z podziękowaniem, kartę anielską specjalnie dla pani, kochana moja. Co tutaj mamy? Nie ma się czym martwić. Super karta. Bardzo dobra karta. Jesteś bezpieczna, a wszystko znajduje się pod doskonałą kontrolą boskiej opatrzności i wszechobecnego porządku. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostaje rozwiązana w najlepszy możliwy sposób i bez wysiłku. Piękna karta, właściwie nic tutaj nie muszę dodawać. Macie, kochane, trzy opcje do wyboru: czułość, oczekiwanie i zaufanie. Zastanawiajcie się, przemyślcie sobie, co do Was najbardziej pasuje lub która z tych ilustracji na kartach podoba się Wam najbardziej. Czy on jeszcze o mnie myśli? Taki jest temat czytania. Wy się zastanówcie, kochane, a ja, korzystając z okazji, chciałabym przede wszystkim bardzo Wam podziękować za to, że ze mną jesteście, za to, że mnie słuchacie, że słuchacie moich filmów. Chciałabym również um, powiedzieć, że jeżeli pragniecie um, czytań prywatnych um, bądź talizmanu, ewentualnie um, odblokowania czakr, um, bo wszystko to um, mogę dla Was zrobić, piszcie na maila, ja Wam prześlę informacje dotyczące tego, czego będziecie oczekiwały. A teraz, kochane, wybierajcie czułość, oczekiwanie czy zaufanie. Zaufanie i oczekiwanie odsunę na bok, a dla tych z Was, które wybrały czułość, zaczynamy. Od końca trochę, bo jakoś tak źle sobie wzięłam te karty. Dobrze, karta rada i karta anielska. Tylko ja chyba muszę podciągnąć w górę jeszcze odrobinę. O! O! Ale zjechało, ale zrobiłam. Przepraszam Was. Przepraszam Was bardzo za zamieszanie. E, czy on jeszcze o mnie myśli? Dla tych z Was, które wybrały czułość. Czwórka mieczy, paź kielichów i Umiarkowanie. Przepraszam, zamyśliłam się. <laughs> I umiarkowanie. Kochane, czwórka mieczy, paź kielichów i umiarkowanie. Potrzebował czasu na zastanowienie się lub czasu tylko i wyłącznie dla siebie, jakiejś przerwy, jakiś, jakiegoś takiego wypoczynku, odpoczynku, czasu spędzonego samego ze sobą, ze swoimi myślami. Musiał prawdopodobnie pewne rzeczy przetrawić, pewne rzeczy, nad pewnymi rzeczami, nad pewnymi problemami musiał się tutaj bardzo głęboko zastanowić i potrzebował, tak jak powiedziałam, czasu dla siebie, czasu na przemyślenia, być może po to, aby zajrzeć w głąb siebie, być może po to, aby wyprostować swoje myśli. I wygląda na to, wygląda na to, że poszedł w kierunku takim, właściwie chciałam powiedzieć taki, jaki był, ale nie dla każdej z Was i nie dla każdego mężczyzny, o którym pytałyście, ten czas był taki sam, jak tutaj pokazany w kartach. Chodzi mi o to, że dalej mamy pazia kielichów, a więc to informacja o tym, że on po przemyśleniu, po zastanowieniu się, po tym dogłębnym wyciszeniu samego siebie i odkryciu tego, co najbardziej potrzebuje, pragnie w tym paziu kielichów randek, spotkań, miłosnych es em esów, takich um, bardzo sympatycz-, takiego bardzo sympatycznego czasu we dwoje, takiego przytulenia, trzymania się za rękę, czegoś bardzo delikatnego, a zarazem miłego i sympatycznego, takiego wręcz nieśmiałego. To nie jest nagle taki zryw ku miłości, ku pożądaniu. To jest pójście takimi małymi krokami, czy powrót takimi małymi krokami do tych myśli, które wiążą się właśnie ze spotkaniami, z, z es em esowaniem, z mailowaniem, z przyjemnymi telefonami i z tymi pierwszymi randkami, które kojarzą nam się z motylami w brzuchu wręcz. I dalej mamy, mamy umiarkowanie.
Dla tych z Was, które są strzelcem lub ich partner jest strzelcem, to będzie ewidentnie informacja, to jest o Was, to jest dla Was. Jeżeli tak nie jest, to karta umiarkowanie mówi o równowadze, o zachowanie balansu, zachowaniu balansu w związku. A nawet jeżeli któryś z Was jest tym strzelcem, to nie e, dyskwalifikuje tej karty jako zachowania tej harmonii pomiędzy pasją a miłością. Tutaj jest ogień, czyli jest ta pasja i jest woda, czyli jest miłość. Tutaj jest harmonia w związku. Tutaj będzie się równoważyło wszystko. Będzie tyle samo brania, co dawania. A więc pytając, czy on jeszcze o mnie myśli, mogę odpowiedzieć, jeżeli w tym momencie jest na etapie tego wyciszenia, to jeszcze nie. Jeszcze się wycisza, ale w momencie, kiedy to wyciszenie minie, kiedy zakończy się ten etap taki tylko i wyłącznie dla niego, to tak, on z powrotem wróci do Ciebie myślami i będzie starał się zachować równowagę pomiędzy dawaniem miłości i braniem miłości, pomiędzy okazywaniem miłości, ale również pomiędzy tym, co czuje. Czyli będzie chciał, aby to było najbardziej, to był najbardziej synchroniczny związek, jaki do tej pory mieliście, czas może dla związku, taki najbardziej idealny, jaki do tej pory mieliście. E, kochana, Tobie karty jako radę pokazały piątkę monet. Piątka monet mówi o oddaleniu, o wyciszeniu, o zubożeniu. W radzie będzie to informacja, nie przejmuj się tą chwilo, tym chwilowym spadkiem energii w waszym związku, w waszej relacji. To wszystko obróci się ku lepszemu. To wszystko zamieni się na coś dobrego. W tym momencie może być wyciszenie, może być oddalenie, możesz odczuwać jakieś przytłoczenie nawet w tej relacji, ale nie przejmuj się tym. Piątka monet mówi, to było, ty się tym nie przejmuj, nadchodzą, nadejdą inne czasy, lepsze czasy. A karta anielska pokazuje ślub.
Małżeństwo jest zjednoczeniem dwóch dusz połączonych miłością, wzajemnym szacunkiem i oddaniem. Świadczy o pragnieniu pogłębiania miłości z biegiem czasu. Ślub jest dowodem na silnie ugruntowaną wiarę w moc miłości. Tchnij życie w tę wiarę i miłość najdroższa. To podpowiadają karty anielskie. I teraz, e, kochana, jeżeli w Waszej relacji jest więcej osób, to znaczy jeżeli Ty jesteś kochanką lub jeżeli Ty masz męża, a partner, o którym tutaj myślisz, nie ma żony, to karty sugerują, mm, przyjrzyj się, czy naprawdę chcesz rezygnować z kogoś, z kim jesteś związana na stałe. E, również jeżeli to Ty jesteś kochanką, a partner, mm, o którego tutaj, o którym tutaj pomyślałaś, mm, ma żonę, mm, to zastanów się, e, czy on na pewno odejdzie od tej osoby. Prawdopodobnie nie, bo pokazała się tutaj karta małżeństwa jako dość silna karta, a więc nawet jeżeli tutaj mieliście chwilę zachwiania, zahamowania, wyciszenia, i ty, i on właściwie, bo ta piątka u ciebie też pokazuje, pokazuje właśnie jakieś zubożenie w tych uczuciach, jakieś zachwianie w tych uczuciach, to karty sugerują, zastanów się nad kimś, z kim jesteś związana na trwałe, lub, tak jak powiedziałam, może być informacja, że on nadal nie będzie chciał odejść czy zostawić swojej ślubnej osoby, swojej małżonki po prostu. Jeżeli tak nie jest, jeżeli jesteście tylko wy dwoje, to karta ma dużo lepszy wydźwięk w tym momencie, bo będzie Wam mówiła o tym, że w czasie najbliższym zrobicie następny krok. Będziecie o krok dalej, czyli będziecie zbliżać się tymi energiami do zalegalizowania Waszej relacji. Wybrałaś kartę Czułość, a karta Czułość mówi: mów do siebie łagodnie, zachowaj w sobie cząstkę dziecka. Piękna karta. Nigdy, e, nigdy, przenigdy, kochane moje, nie powinniśmy e, myśleć o sobie źle, mówić e, o sobie źle. Jest wystarczająco nieciekawych ludzi, którzy zrobią to za nas. Pamiętajcie o tym. Proszę Was, kochane moje, o łapeczki w górę, o komentarze, o subskrypcję. A teraz przejdźmy do tych z Was, które wybrały oczekiwanie.
Karta anielska i karta rada. I teraz, czy on jeszcze o mnie myśli? Dziesiątka kielichów, głupiec i dziewiątka pentakli. E, kochana, pokazują mi się tutaj energie rodzinne. E, dziesiątka kielichów to rodzina, to ewidentnie właśnie takie energie stałego związku. Jeżeli faktycznie jesteście, czy byliście w tym stałym związku, w stałej relacji, nie musiała być to relacja zalegalizowana, ale wystarczyło, że długo byliście ze sobą albo mieszkaliście ze sobą, to te energie ulegają tutaj mocnemu zachwianiu, bo mamy dalej kartę głupca i dziewiątkę, i dziewiątkę pentakli. Karta, karta głupca będzie mówiła o nowym początku, o chęci rozpoczęcia czegoś całkowicie na nowo, o nowym etapie w życiu. Tutaj zamykamy już za sobą coś, bo mamy ochotę pójść w nowe. Chcemy nowej relacji, chcemy nowego życia, chcemy ogólnie nowego etapu dla samych siebie. I on tego właśnie pragnie. Chce zacząć życie na nowo, chce pójść nieutartymi ścieżkami, chce poznać nowe energie, doświadczyć nowych energii w swoim życiu. A dalej mamy dziewiątkę pentakli, która to karta mówi o byciu singlem. Nawet jeżeli jest to karta, która pokazuje się w relacjach, to jest to informacja o tym, że robimy większość rzeczy dla siebie. Mamy świadomość tego, że dobrze zarabiamy, że potrafimy o siebie zadbać, że potrafimy zrealizować swoje marzenia, swoje szczęście, że jesteśmy takimi samolubami, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Kochana, czy on jeszcze o Tobie myśli? Wygląda na to, że on pragnie pójść nową drogą, że chce dostrzec nowe możliwości i pragnie podążyć za tymi możliwościami, pragnie korzystać z życia, chce doświadczać tego, co świat ma mu do zaoferowania. Tobie z kolei karty pokazały śmierć. Kochana, przed Tobą transformacja. Nie bój się tej transformacji. Masz szansę, aby zamienić swoje życie, zmienić swoje życie na coś lepszego.
Ty też masz szansę, aby coś zakończyć i zacząć od nowa, tak jak on tutaj w tej karcie głupca. Masz możliwość zrobienia sobie takiego bilansu życiowego, podsumowania tego, co do tej pory osiągnęłaś ty i tylko ty, lub co przyniósł Wasz związek, Wasza relacja, co przyniósł dobrego, co przyniósł złego. Wyciągniesz z tego wnioski i odrodzisz się. Odrodzisz się tak jak ten motyl tutaj na tej karcie. Powstaniesz, powstaniesz z kolan i pójdziesz po swoje. Będziesz szczęśliwa, bo na to dostałaś przyzwolenie, na to dałaś sobie też przyzwolenie i wszechświat będzie Ci chciał poprowadzić ku lepszej um, stronie Twojego życia. A karty anielskie pokazują: nagradzaj się. Ostatnio dużo od siebie dawałaś, więc czas, żebyś teraz Ty coś otrzymała. Znajdź chwilę, aby się nagrodzić. Równowaga dawania i przyjmowania jest niezbędna dla utrzymania stałego, wysokiego poziomu energii, nastroju i motywacji. Kochana, nagradzaj się za wszystko, za co uważasz, że się nagrodzić powinnaś. Nawet jeżeli w minimalnym stopniu tak myślisz, to się nagradzaj. Wybrałaś oczekiwanie, a karta ta mówi, masz prawo mieć odmienne stanowisko. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. No właśnie, niekiedy nie musimy się kłócić, niekiedy nie musimy być asertywne. Poczekajmy na to, co pokaże nam wszechświat. Bardzo ciekawe czytanie. Dziękuję Ci, kochana moja, że byłaś ze mną. Bardzo proszę o komentarze, o łapki w górę. Proszę również o subskrypcję. I przejdźmy do tych z Was, które wybrały zaufanie. Karta anielska i karta rada. Czy on jeszcze o mnie myśli? Wow. Piątka kielichów, królowa, e, królowa kielichów i szóstka pentakli. E, kochana, on bardzo żałuje e, tego, co się zadziało. Bardzo żałuje, e, czy to rozstania, czy kłótni, czy jakiś awantur. E, bardzo tego żałuje, bardzo, bardzo. Nie widzi niczego dobrego w tym, że się rozstaliście, pomimo że z tego wniosek mógłby dopatrzyć się jakichś pozytywów, ale w jego wypadku tak nie jest. On płacze nad tym rozlanym mlekiem, jest nieszczęśliwy, niezadowolony, nie umie sobie poradzić sam ze sobą i myśli o tobie jako o królowej kielichów, a więc o tej idealnej partii na żonę, o tej idealnej partnerce, o kimś, komu chciałby oferować miłość, zaoferować ją na nowo i chciałby zostać przyjęty. Chciałby, aby pojawiła się znowu w waszej relacji miłość, uczucie, dobroć, harmonia i pragnie również równowagi, pragnie tyle samo dawać i tyle samo brać. Nie chce już być tylko i wyłącznie biorcą, chce dawać i chce liczyć na to, że hojność powróci do niego w dwójnasób. Chce Ci dać więcej niż dawał kiedykolwiek do tej pory. Chce, abyś czuła się kochana i abyś tę miłość ofiarowała. A więc e, dziewczyny, Wy macie ewidentnie w tym rozkładzie informację o tym, że on jest nieszczęśliwy, pragnie powrotu i Was postrzega jako królową kielichów, a więc tę idealną partnerkę, idealną żonę. No macie mega fajne karty. A Ty masz wybór. Kochana, Ty dostałaś od kart tutaj rydwan, a więc informację o tym, że to Ty masz tutaj, czy powinnaś dokonać wyboru. Ty masz ostatnie słowo. Kochana, Ty jesteś woźnicą w tym rydwanie. Mogły się Wasze drogi rozjechać, mogły się rozjeżdżać wielokrotnie. Tutaj na tej karcie widzimy, że biały i czarny koń ciągną ten rydwan w dwie różne strony, a więc mogło Wam nie być po drodze. I informacja jest w tej chwili dla Ciebie taka, że to Ty masz zadecydować. Jak będziesz chciała, tak będzie. Jaką podejmiesz decyzję, tak się stanie. W którą stronę będziesz chciała ruszyć tym rydwanem, w tą stronę ruszysz. Rydwan to też pośpiech, przyspieszenie, działanie, a więc coś zadzieje się stosunkowo szybko.
Mówię tutaj w tym momencie o Twoich decyzjach, nie o tym, co on czuje, tylko o tym, co Ty zrobisz. Ty decyzję podejmiesz szybko. Rydwan to też romans, rydwan to pasja, rydwan to podążanie przez życie z impetem, z pasją, z chęcią, z miłością. To rozglądanie się również za kimś nowym, za jakimś nowym uczuciem, które być może będzie dużo bardziej pasjonujące. No. Tyle mają Wam karty do powiedzenia. A tu aniołki jeszcze mówią zabawa. No więc baw się, kochana, baw się w tym momencie życiem. Co ma być, to będzie. Decyzje i tak należą do Ciebie. Ukochana, nadszedł czas, by na chwilę odłączyć, odłożyć pracę na bok. Nie martw się. Dopilnujemy, żeby wszystkie Twoje zobowiązania zostały wypełnione. Zabawa, wesołość i śmiech dodają Ci wigoru, więc wrócisz do pracy ze świeżym spojrzeniem i wzmożoną energią. Wow, super! Wybrałaś zaufanie, a ono mówi: zaufaj swoim własnym decyzjom. Idź za głosem serca. No właśnie. Pędź z pasją przez życie. Jeżeli ten związek Ci nie odpowiadał, zostaw go i szukaj nowego, bo wszechświat ma dla Ciebie niesamowite rzeczy. Ale miałyście ekscytujące czytanie, dziewczyny. No, tu jeden, jeden partner, e, jeden partner za Wami płacze i postrzega Was mm, jako królową kielichów, a Wy tutaj możecie mieć na horyzoncie coś mega, mega pasjonującego, nowego. No, zobaczymy, co wybierzecie. Piszcie, kochane, w komentarzach. E, dawajcie łapeczki w górę i subskrybujcie mój kanał. Dziękuję Wam, kochane moje, za to, że ze mną byłyście. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.